Andrzej, jeszcze raz oficjalnie Łukasz.
Cześć Andrzej.
Siemanko, jak tam u ciebie?
No bardzo dobrze, w ogóle starałem się nie skupiać na zadaniu do wykonania aż do tego momentu. Pewnie,
No nie masz żadnego zadania do wykonania.
pewnie sobie nie zdaję sprawy, jakie emocje przede mną.
Nie. Przepraszam, masz jedno zadanie do wykonania. Właśnie pokazać te emocje, o których powiedziałeś.
No, to na razie tak na spokojnie, staram się nie skupiać na tym, bo pewnie już bym się stresował.
<laughs> Na razie spokojnie. Okej. Nie stresujesz się jeszcze?
Poczekam do tego. Nie, na razie jakoś tak.
Poczekamy do otwarcia drzwi, tak? Ze stresem.
Myślę, że w samolocie się wszystko uruchomi, nie?
Nie, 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 nie. To ja ci, ja ci wyjaśnię. Boisz się na komendę. Śmiejesz się cały czas, okej?
Dobra, <laughs> okej.
<laughs> Okay? A tak poważnie, jak to się stało, że tu do nas trafiłeś? O co to chodzi?
Ja często sobie marzyłem o tym, żeby właśnie ze spadochronu skoczyć.
Mhm.
Powiem szczerze, że na przykład boję się stać na wysokiej drabinie, na bungee bym nie skoczył, ale jakoś tak o spadochronie często myślałem i takie marzenie sobie na czterdziestkę zaplanowałem.
Aha. Aha.
Żona mi zafundowała i to jest mój prezent na czterdzieste urodziny.
Aha. Super. To jest żona.
Zaczynamy. To ja To jest moja żona.
Żona, żo, żonie się na jej osiemnastkę zrewanżujesz takim samym prezentem.
Już dzisiaj córka powiedziała, córka powiedziała, że ona już też wie, jaki chce prezent na osiemnastkę, także kto wie, może za jakiś czas córka.
<laughs> No, zagościcie tutaj tak, tak regularnie, co?
Tak, tak.
Rodzinnie. Dobra, e, słuchaj, no skoro ty jesteś pierwszy z rodziny, to musisz im dać dobry przykład, dobrze się bawić. E, tak uczciwie poświętować tą czterdziestkę. E, Cienki, nasz instruktor, którego tak na chwilkę zobaczyłeś, no, na szybko.
Cieszymy się. Jak zobaczyłem duży człowiek, widać, że widać po posturze, dojrzały, odpowiedzialny, także mnie to uspokoiło.
<laughs> Tak, tak. On, on zrobi tak, żeby było bezpiecznie. Ja razem z Rafciem, który będzie to wszystko montował, postaram się, żebyś miał fajną pamiątkę.
No i bardzo dobrze.
Reszta należy do ciebie, będziesz miał pięćdziesiąt sekund. Wszystko możesz, nic nie musisz.
Super.
Twój czas wykorzystaj na maksa, ok?
Okej, postaram się.
Do zobaczenia w samolocie.
No już zaczynam troszkę się stresować, ale myślę, że dam radę.
Podsłuchiwałem, że już chcesz skakać.
Nie, ja się nawet tego lotu trochę wystraszyłem. Mały samolot jest trochę tak inaczej niż pasażerski.
Jak siądzie na kolankach, się rozluźni. No właśnie. Lecimy dalej.
Kolega cały czas żartuje, ale ja mam dystans.
Nie, on tak poważnie. Lecimy dalej.
No, lecimy wyżej, wyżej, wyżej.
Dzień dobry na ziemi.
Wylądowałem. Nie spodziewałem się takich emocji, ale nie było dramatu, było super.
Fajnie było, co? Było super. Już cię odpinamy, możesz sobie zdjąć okularki.
Pięknie było, kurczę, ale długo lecieliśmy, strasznie długo.
<laughs> Piąteczka, hop do góry.
Dzięki, bardzo fajnie. Cieszę się.
Możesz zdjąć okularki, daj mi je. I chodź jeszcze do cienkiego, przypozujemy do fotki elegancko.
Masakra.
Piąteczka, pokaż jak było.
Ja cię.
Pokaż tu ładnie, jeszcze raz piąteczka.
Było niesamowicie.
<laughs>